Cześć! W tym odcinku opowiem Wam, co możecie wprowadzić od zaraz, zupełnie za darmo do swojego życia i ten nawyk może znacząco zwiększyć Waszą odporność, poprawić funkcjonowanie jelit, a nawet wpłynąć na Wasze zdrowie psychiczne, czy też nawet na długość życia. Co to jest? Już Wam tłumaczę. Ogólnie w ostatnim odcinku opowiadałam Wam o kilku elementach, które wpływają na to, że mamy coraz częściej problemy z jelitami. Jeśli jesteście ciekawi, to zachęcam Was do poprzedniego odcinka, linkuję w opisie, a także tutaj. I był tam jeden brakujący element, który chciałam dzisiaj poruszyć. Jak to jest, że mamy ciągle coraz większe problemy ze zdrowiem, ze zdrowiem też psychicznym, z naszą odpornością, czy też właśnie z jelitami? Jednym właśnie z elementów jest to, że mamy coraz mniejszy kontakt z naturą. Wynika to z tego, że praktycznie połowa z nas, a właściwie nawet ponad połowa, mieszka w miastach. Szacuje się, że w dwa tysiące pięćdziesiątym roku będzie to około siedemdziesiąt procent populacji, która mieszka właśnie w dużych miastach. No i niestety przez to, przez to, gdzie mieszkamy, przez to, jak odległe są dla nas właśnie takie kontakty z naturą, z lasem, z polami, z jeziorami, no to niestety tego kontaktu z naturą mamy coraz mniej. Na co też wskazują inne dowody naukowe. Przykładowo okazuje się, że dorosłe osoby spędzają godzinę lub mniej czasu z naturą dziennie. Myślę, że nawet ta godzina byłaby super, ale przyznajcie szczerze, kto z Was rzeczywiście zachowuje tą godzinę dziennie w parku czy w lesie. Dajcie znać też w komentarzu, ile u Was teraz jest tego czasu z naturą. Jestem bardzo ciekawa, jak to u Was wygląda. Jeśli chodzi o dzieci, to niestety tutaj statystyki są jeszcze gorsze. W Stanach Zjednoczonych szacuje się, że dzieci spędzają w naturze od czterech minut do trzydziestu minut dziennie, a aż siedem godzin przed ekranami. Więc no, zależnie oczywiście od, od grupy, która była badana, zależnie też od stanu, od państwa, oczywiście te statystyki będą różne, ale no, też widzimy to, że faktycznie dzieci i dorośli mają więcej kontaktu z ekranem niż z naturą. I dlaczego tak to podkreślam jako dietetyczka kliniczna? Dlatego, że od wielu lat pracuję z pacjentami z problemami jelitowymi. Problemy jelitowe nierzadko współistnieją ze stanami depresyjnymi, stanami lękowymi, a także z różnymi innymi chorobami, szczególnie autoimmunologicznymi. I myślę, że właśnie kontakt z naturą jest takim wspólnym mianownikiem dla wszystkich tych zaburzeń, dlatego też bardzo często zachęcam moich pacjentów właśnie do kontaktu z naturą, do aktywności fizycznej poza domem, ponieważ uważam, że to jest bardzo ważny element dla zdrowia naszej psychiki, zdrowia naszych jelit. I w tym odcinku powiem Wam, co mówi nauka i co możecie zrobić indywidualnie już w swoim życiu, od jakich zmian zacząć, żeby czerpać korzyści, które daje nam natura. No i chciałabym przytoczyć różne wyniki badań, które mówią nam o tym, co dokładnie ta natura daje.
Pierwszą rzeczą, którą dają nam tereny zielone, jest wpływ na markery stresu i na nasze takie samopoczucie ogólne. Faktycznie zauważa się, że kontakt z naturą, bliskie nam tereny zielone zmniejszają ryzyko wystąpienia depresji, stanów lękowych, a także sprzyjają dłuższemu życiu, ponieważ zmniejszają ryzyko też chorób układu krążenia. Zauważa się, że osoby, które no, mają blisko te tereny zielone, też są częściej aktywne fizycznie i tu wcale się temu nie dziwię, bo jak mamy piękną przestrzeń, to rzeczywiście chce nam się chodzić, biegać czy jeździć na rowerze, więc tu na przykład pod kątem wyboru miejsca zamieszkania może być to ważny element, który powinniśmy brać pod uwagę. Kiedy zaczęłam się właściwie tym interesować, tutaj powiem Wam z takiego osobistego doświadczenia, że kilka lat temu byłam na stażu naukowym w Stanach Zjednoczonych na Hawajach i był to taki centrum, było to centrum leczenia nowotworów, gdzie faktycznie bardzo duży nacisk kładziono na ten kontakt z naturą. Bardzo dużo mówiono nam o tym, jak ważny jest kontakt z glebą. Robiliśmy bardzo dużo zadań związanych właśnie z utrzymaniem ogrodu, z tworzeniem nawet probiotyków właśnie dla warzyw, owoców, dla gleby, więc to było bardzo ciekawe doświadczenie i wtedy pierwszy raz gdzieś tam dostałam takie bardzo mocne informacje o tym, jak ważne jest to dla naszego zdrowia. Pacjenci, którzy przebywali w tym ośrodku, praktycznie cały dzień mieli właśnie na dworze, nawet posiłki były jedzone na dworze i myślę, że tylko sen był faktycznie związany z tym, że byli w budynku. Więc to było coś pierwszego takiego, co faktycznie zwróciło bardzo mocno moją naukową taką uwagę na ten aspekt. No i kolejnym razem, również jak byłam w Stanach, tutaj akurat przez dwa miesiące w Chicago, możecie znaleźć też różne filmy na moim kanale, <laughs> które kręciłam właśnie z pokoju hotelowego w tamtym okresie. I powiem Wam tak, wtedy w Chicago bardzo odczułam brak tych terenów zielonych. Zaczęłam się interesować tym, jak, jaki ma to wpływ właśnie na naszą psychikę. No i wtedy odkryłam, że jest to bardzo mocno już udowodnione naukowo, natomiast jeśli chodzi o jelita, to również okazuje się, że ma to znaczący wpływ, między innymi właśnie poprzez to, że jak mieszkamy w takim dużym mieście, no akurat Chicago było naprawdę potężnym miastem, zupełnie różnym od dużych miast, nawet w Polsce. Było tam mnóstwo betonu, bardzo daleko były tereny zielone, które też no, były bardzo głośne, hałaśliwe i no, ciężko było o taki realny spokój w tych terenach zielonych, więc jeśli funkcjonujemy właśnie w takich dużych miastach, mamy kiepski dostęp do spokojnych terenów zielonych, wtedy faktycznie odpalają nam się różne stresowe czynniki i tutaj też zauważa się w badaniach tak biochemicznie, że wzrasta nam poziom kortyzolu i też różnych innych parametrów, które możemy obserwować. Jakie są konsekwencje dla jelit? No, mam nadzieję, że to już wiecie, że jelita są ściśle powiązane z naszym mózgiem i w momencie, kiedy mamy duży bodziec stresowy, Wtedy faktycznie będziemy mieć najprawdopodobniej problemy jelitowe. Przewlekły stres również bardzo koreluje z problemami jelitowymi. Widzi się to również w statystykach, że osoby chorujące na depresję mają wyższe ryzyko zespołu jelita drażliwego, ale także bardzo wysokie ryzyko jakichkolwiek dolegliwości jelitowych. I ja to widzę w gabinecie, pracując z pacjentami, zawsze się pytam na pierwszej wizycie, jak wysoki jest poziom stresu. I zazwyczaj te wskaźniki stresu w skali jeden na dziesięć oscylują od siedmiu do dziesięciu, a czasem nawet niektórzy mówią, że jedenaście. Także jak widzimy, tego stresu jest faktycznie dużo u osób z problemami jelitowymi, a z drugiej strony problemy jelitowe również mogą ten stres nasilać i utrudniać nam radzenie sobie ze stresem. W związku z tym, jeśli już mamy problemy jelitowe lub chcemy o to zadbać, żeby ich nie mieć, to zacznijmy też od podstaw, żeby sobie środowiskowo pomagać z radzeniem sobie w stresie, w związku z czym dobrze jest mieć ten kontakt z naturą, dobrze jest się otaczać terenami zielonymi, ponieważ widzimy, że to one redukują nam stres. Więc do tego Was bardzo zachęcam i przechodzimy do kolejnych badań w tym zakresie. Jak kontakt z glebą może nam pomóc w stworzeniu dobrej mikrobioty i w poprawie stanu jelit? Okazuje się, że kontakt z roślinami i z glebą faktycznie wpływa na różnorodność naszej mikrobioty. Jeśli oglądaliście moje poprzednie filmy, to pewnie już wiecie, że im bardziej różnorodna jest nasza mikrobiota, tym lepiej dla naszego jelita i dla naszego ogólnego zdrowia, nawet dla ryzyka depresji i różnych innych poważnych chorób. W związku z tym, żeby sprawdzić to dokładnie, jak gleba wpływa na różnorodność, wykonano w Finlandii takie badanie, gdzie grupie osób poproszono ich o to, żeby trzy razy dziennie zanurzali swoje ręce w takiej mieszance gleby i roślin i to było jedyne zadanie, jakie mieli do wykonania, czyli trzy razy dziennie ich ręce dotykały gleby i roślin. Jakie były efekty? Okazało się, że po dwóch tygodniach urozmaicenie, różnorodność ich mikrobioty była znacząco wyższa. W związku z tym, jak widzicie, ogrodnictwo, kontakt z naturą, ale też nawet uprawianie roślinek na swoim balkonie może mieć pozytywny wpływ na Wasze jelita i w konsekwencji na Wasze zdrowie. Dlatego bardzo Was do tego zachęcam, żeby faktycznie taki kontakt też z glebą mieć. Z wielu badań wiemy już o tym, jak mikrobiota, którą wykształcamy w wieku dziecięcym, ma znaczący wpływ na nasze zdrowie jelit w wieku późniejszym. W związku z tym faktycznie, jeśli macie dzieci, to bardzo dbajcie o ich kontakt z naturą. W jednym z badań w Hongkongu podzielono przedszkolaki na dwie grupy i jedna z grup miała przez dziesięć tygodni raz w tygodniu mieć zajęcia w parku. I nie był to żaden las odległy czy jakieś pola odległe od miasta, był to po prostu park miejski. Natomiast dzieci miały różne zadania, w których właśnie dotykały przedmiotów takich naturalnych, jak kamienie, liście. Miały różne zadania domowe, żeby zrobić na przykład prace artystyczne z liśćmi z parku czy z jakąś trawą.
W związku z czym miały faktycznie realny kontakt z tymi materiałami naturalnymi i po tych dziesięciu tygodniach zbadano mikrobiotę tych przedszkolaków ponownie, a także zbadano mikrobiotę grupy kontrolnej, która nie miała tych zajęć w parku i okazało się, że mikrobiota była znacząco bardziej urozmaicona, dodatkowo zauważono większe wydzielanie serotoniny, właśnie takie wydzielanie jelitowe i też dzieci zgłaszały poprawę ogólnego samopoczucia, te dzieci z grupy, która chodziła do parków. Więc jak widzicie, nie musi to być nawet tak, że będziemy osiem godzin dziennie przebywać z naturą. Nawet krótkie zajęcia raz w tygodniu mogą dać już taką poprawę, tylko ten kontakt dotykowy też, jak widzicie, jest ważny, ale nie zawsze, zaraz do tego jeszcze dojdę. W coraz większej ilości badań naukowych podkreśla się to, że zbyt sterylne środowisko i nadmierna higiena mogą doprowadzić do tego, że nasz układ odpornościowy trochę może wariować i możemy rozwijać faktycznie trochę więcej różnych chorób alergicznych czy autoimmunologicznych, a z drugiej strony, że też będziemy mieć przez tą nadmierną higienę właśnie za słabą różnorodność mikrobioty jelitowej. I w jednym z badań zauważono, że istnieje wyższe ryzyko nieswoistych chorób zapalnych jelit, tutaj mówię o chorobie Crohna i wrzodziejącym zapaleniu jelita grubego, jest wyższe ryzyko u osób, które nie mają kontaktu ze zwierzętami i które nie mają rodzeństwa i nie dzielą z rodzeństwem pokoju jako dzieci. Jak widzicie, ten kontakt z naturą, również poprzez kontakt ze zwierzętami, zauważa się, że nawet u, do pięćdziesięciu pięciu procent zmniejszamy to ryzyko nieswoistych chorób zapalnych jelit, więc jest to absolutnie potężny efekt i mowa tutaj o psach, kotach, a także o różnych innych zwierzętach hodowlanych. Natomiast jeśli chodzi o rodzeństwo i dzielenie pokoju z rodzeństwem, to też jest super informacja. Jeśli nasze dziecko nie ma rodzeństwa, to też możemy zachęcać do tego, żeby jeździło na obozy, na wycieczki, żeby korzystało z tego dużego czasu razem z rówieśnikami, bo wtedy też ta mikrobiota okazuje się lepsza, a układ immunologiczny nie jest aż tak reaktywny na różne bodźce, czyli może być trochę bardziej uspokojony. A jeśli dużą część swojego czasu spędzacie w pomieszczeniu, na przykład w biurze czy w domu, to warto zastanowić się nad roślinami, ponieważ w jednym z badań zauważono, że wstawienie tak zwanej zielonej ściany do biura, do pomieszczenia biurowego, czyli ściany przepełnionej właśnie różnymi roślinami, po dwóch tygodniach już sprawił, że pracownicy, którzy w tym biurze pracowali, mieli znaczną poprawę mikrobioty na skórze, a także ich układ immunologiczny się zaczął trochę wyciszać. Zauważono zmniejszoną produkcję prozapalnych elementów, więc jak widać, takie, taki kontakt nawet w biurze <laughs> z roślinkami, pomimo tego, że tutaj w tym badaniu w ogóle nie było nawet wskazania dotykania tych roślin, one po prostu sobie żyły w tym pomieszczeniu i Jak to się stało? No, okazuje się, że związki lotne, te związki, które uwalniają się i które wdychamy właśnie żyjąc, funkcjonując z roślinami, to one sprawiają, że mamy się lepiej, że nasza mikrobiota się może poprawić, ale też nasz układ immunologiczny może się wzmocnić, o czym zaraz dokładniej powiem. Więc przekładając to na praktykę, bardzo zachęcam do tego, żeby w domu mieć dużo roślin i szczególnie w miejscu Waszej pracy. Przebywanie w parku, w lesie, spacer przy polu, czy też spacer nad wodą, nad jakimś wodospadem, nad rzeką. Takie momenty sprawiają, że wdychamy właśnie substancje lotne, substancje, które wydzielają rośliny i które znajdziemy właśnie w naturalnych środowiskach. I wykazano już w badaniach naukowych, że właśnie przebywanie w naturalnym środowisku ze względu na te substancje lotne sprawia, że mamy mniejszą produkcję cytokin prozapalnych, a większą produkcję takich komórek natural killers, które sprzyjają w zwalczaniu komórek nowotworowych, czy też w trakcie infekcji pomagają nam zwalczyć przyczynę infekcji. W związku z tym, jeśli chcemy zadbać o swoją odporność, a pamiętajmy, że układ odpornościowy jest jednym z elementów bariery jelitowej, jeśli chcemy zadbać o mniejszy poziom zapalenia w naszym organizmie, co również będzie sprzyjało oczywiście zdrowiu naszym, naszych jelit, to takie kąpiele leśne, czy też pójście na spacer po prostu do parku będą bardzo ważnym elementem naszego życia. Jak widzicie, kontakt z naturą, zarówno fizyczny, czyli dotykanie gleby, przesadzanie kwiatków, jak i nawet oddechowy, czyli zasadzenie kwiatków w pomieszczeniu, w którym pracujemy, czy też kontakt z naturą poprzez spacer. To są takie elementy, które znacząco wpływają na nasz układ odpornościowy, na nasz stan psychiczny, na naszą mikrobiotę, w związku z czym mogą znacząco poprawić nasze zdrowie. To, co bym dla Was proponowała już tak praktycznie, to spróbujcie od przyszłego tygodnia policzyć sobie dokładniej, ile czasu spędzacie właśnie w naturze. Mówię tutaj o spacerach po parkach, po spacer- o spacerach po lesie, czas na przykład spędzony nad jeziorem. Te wszystkie godziny spróbujcie zliczyć i zobaczcie, ile Wam wychodzi średnio w tygodniu. Jeśli jest to bardzo krótki czas, czyli poniżej dwóch godzin tygodniowo, to absolutnie zachęcam Was do tego, żeby te minimum dwa tygodnie spędzać właśnie w naturze. Jeśli jest to dłuższy czas, to oczywiście zawsze <laughs> można go trochę wydłużyć i wprowadzić kolejne aktywności. Powiem Wam, co ja osobiście u siebie wprowadziłam. Bardzo się na tym skupiłam właśnie po powrocie z Chicago, jak jeszcze się naczytałam <laughs> różnych badań naukowych, które pokazują, jakie to jest ważne. I wprowadziłam u siebie taką zasadę, że każdy weekend spędzam z naturą. Jest to przede wszystkim u mnie aktywność chodzenia po górach, w którą się absolutnie wkręciłam <laughs> przez ten nawyk i w tym roku nawet spędziłam dwa tygodnie w Himalajach na treku, także myślę, że takie nowe nawyki też mogą sprawić, że rozwijamy nowe pasje, które są bardzo korzystne dla naszego zdrowia. Lubię też bardzo w tygodniu biegać po parkach, jeździć na rowerze, chodzić na spacery, także ta bliskość parków też jest bardzo, bardzo ważna. A jeśli macie troszkę dalej do parku, to też warto podjechać, czy też właśnie skupić się na weekendach bardzo mocno, żeby mieć ten czas z naturą. Latem bardzo zachęcam też właśnie do czasu nad jeziorem. Możecie pływać, możecie pływać na supie, możecie spacerować, jeździć na rowerze, ale właśnie też te, ten kontakt z wodą jest bardzo, bardzo korzystny. Także zachęcam Was do zmian. Dajcie mi znać w komentarzu, jak to u Was wygląda teraz i czy macie jakieś nowe plany w związku z tym w swoim kalendarzu, jeśli chodzi o, o czas z naturą. Dzięki wielkie, będę super wdzięczna za subskrypcję tego kanału, za łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.